No, siema maniacy kolejowi. Kolejny odcineczek z unboxingu. Tak DHL paczki przywozi, zobaczcie. Także wszystko jest super zaje fajnie, że tak, żeby nie powiedzieć zajebiście. No ale mam nadzieję, że jest wszystko całe. Się nic z tym nie stało. Także to wywalę. Cały karton. No i dobra. Jest tutaj coś dla okulistów. Jak ktoś chciał poczytać. No i co w dniu dzisiejszym? W dniu dzisiejszym bardzo ciekawa paczucha. Coś ze stajni Fleischmanna w skali N. Nie ma żadnego opisu, nie pokażę Wam opisu, po prostu od razu Wam pokażę model. Folia bąbelkowa. Cena to tego, co kupiłem, to jest 1/4 niż to, co na opakowaniu, więc wyszło mi około 40 euro. 1/3, przepraszam. Około 45 euro z wysyłką, już w tym wysyłka. Także tada! Fleischmann Piccolo 7428. Mówić chyba o tym dużo nie muszę. O tym składziku fajnym. Każdy pewnie zna taką lokomotywę, taki składzik, taki bus, autobus, nie wiem, coś w tym stylu. No jak opakowanie, fajne opakowanie ogólnie, podoba mi się, bo całe plastikowe, ładnie wszystko zapakowane. Otworzę i zobaczę, co to w środku dają, przepraszam, co tu w środku dają. Ok, to jest jakiś taki, aha, to jest po prostu taka naklejka, znaczy nakładka z kartonu. Tam pod spodem nic nie ma. To można z powrotem wsadzić tak jak było. No i jest sama lokomotywa, sam składzik. Są to dwa pewnie tego samego wyglądu wagony, przód i tył, lub ewentualnie nie wiem jak to nazwać. Dwie lokomotywy, coś w tym stylu. No dobra, pokażę bliżej. Przysunę trochę kamerkę na jedynkę, ona będzie wtedy ładniej sobie zoomować. O, widzicie? No i dobra, tak wygląda. Pociąg jak pewnie wszystkim znany, 926 201 3 ze stajni DB.
Tak, tak. O. I tak się prezentuje. Napisy są, palący, niepalący, pierwsza klasa, druga klasa. Tu numerów, nie, tu numery też są 928, 201, 3, A, B, D, Y. Jest UIC na, nie to widzę dokładnie teraz. Musiał jeszcze poprzybliżać, ale jest na A i na DK, coś w tym stylu. Dalej mamy jeszcze kolejne numery. No ciężko z takiego małego maleństwa, malutkiego pyciego odczytać jakiekolwiek numery. Bynajmniej kurczę dla mnie. No i co dalej? Tu wygląda tak. Druga strona pewnie wygląda podobnie. W środku są oczywiście fotele czerwone. Powinny być niebieskie chyba. Nie, czerwone, dobrze, czerwone. No i tutaj jest druga strona, podobnie jak z tamtej strony. Tu ładny znaczek, gdzie to się porusza. Jeszcze raz przód pokażę, proszę bardzo. Tak wygląda. No i góra, dach. Ładny, ryflowany. No i spód lokomotywy prezentuje się tak. O. Fajny, oryginalny składzik. To jest jedna. To jest wagon akurat, tak. A tu jest lokomotywa. Jest cięższa. Tak, zgadza się. Tu jest silnik z tej strony, bo jest zasłonięte. Ale niczym się tak naprawdę nie różni od tamtego poprzedniego, tylko tym, że tutaj jest zasłonięta cały ten kawałek, bo jest silnik wmontowany w koła. Jak widać, tu są zębatki pod spodem. O, zoomuj kolego, zoomuj. O, tutaj są zębatki, więc wiem, że z tej strony będzie silnik. Też są fotele. I reszta wszystko bodajże będzie to samo. Wagon ma oświetlenie kierunkowe i z tego co widzę, to będzie podlegał pod Kiel. Kiel, tak, miasto Kiel w Niemczech. Więc jest to cały fajny autobus jeżdżący do Kiel. Podobno tutaj jest podświetlane też w tym miejscu ta nazwa, dokąd jeździ. Oświetlenie jest czerwone i białe, zależy od kierunku jazdy. No dobra, zrobię tak, że przesunę to z ostatniego filmu, stąd zabiorę. Prawda? Można to sobie zabrać stąd na chwilę. Nie wiem, jaki to jest analog czy cyfra, nie mam pojęcia, zaraz sprawdzę, ale mogę na chwilę wagonami odjechać ten kawałek, niech one sobie tam uciekną. I ustawię dla Was to cacko na torach. Wiem, że trzeba to połączyć takim dzyndzluchem, on tutaj jest taki o dzyndzel do dzyndzla, jak to się mówi, wczepka taka, wkładka. I tu się wczepia jedno w drugie, ale nie jest łatwo.
I teraz to spróbuję jakoś wczepić. Ok, weszło. Na pierwszy ząbek spróbuję. Na torach nie jest ciasno, powinno wejść nawet na dwa ząbki. Moim zdaniem, żeby się stykało, więc nie będzie z tym problemu. No ale dobra, spróbuję tak ustawić tak jak teraz. O, ciach. Nie jest łatwo z takim małym modelem tego ustawić tak jak potrzeba. Ale mniej więcej taki fajny, szybki unboxing i prezentacja, jak to będzie u mnie na torach wyglądać. Oczywiście dieselek. Postaram się do tego zamówić dekoder dźwiękowy. Jeżeli chodzi o to, o, tak się prezentuje model. Dekoder dźwiękowy do dieselka, do tego modelu jest, widziałem go, więc będę zadowolony. Małe odsunięcie i sprawdzę jeszcze, jak to tita, czy w ogóle tita, bo powinno normalnie brykać. Tylko żabki podłączę tutaj do zasilacza. Prawa, lewa i ciach. Dobra, jest podłączony zasilacz. Ok, oświetlenie jest. Z tego co widzę. Coś mi się tu poruszać nie chce. Jeszcze raz muszę spróbować. Czyżby to było cyfrowe? Cholipka. Tak, bo oświetlenie świeci, a model nie jedzie. No chyba jest cyfrowy. No to wychodzi. Potrzebuje większej mocy, widzę, żeby się rozpędzić, a rozpędza się powoli. Więc istnieje możliwość taka, że jest cyfrowy, więc jest z dekoderem. Także dobra, wiem, że działa na 100%, jeździ prawo-lewo. Oświetlenie jest czerwone-białe. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o unboxing tego czegoś. I czekam jeszcze na jedną paczuchę, kurier ma zaraz być, także przedstawię Wam jeszcze jedną paczuchę dzisiaj, albo nie dzisiaj, po prostu w następnym filmie. Także co myślicie? Dajcie znać, trzymajcie się, na razie i do następnego filmu. Pozdrawiam.